Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Jacek obserwował, jak pociąg towarowy rusza z bardzo dużym składem liczącym 40 wagonów. Zauważył, że lokomotywa i pierwszy wagon po upływie 20 sekund minęły słup trakcyjny, znajdując się tuż przed lokomotywą. Oczywiście mówimy o tym fragmencie. Gdy ta jeszcze stała. W czasie kolejnych 20 sekund słup trakcyjny minęło 6 wagonów, a w ciągu następnych 20 sekund aż 10 wagonów. Czy można przypuszczać, że w ciągu pierwszej minuty, czyli 60 sekund, od chwili ruszenia skład towarowy poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym? Uzasadnij odpowiedź, przyjmij, że lokomotywa i wagony mają taką samą długość. Dobra, no to musimy sobie tutaj przyjąć długość lokomotywy. W zaokrągleniu niech to będzie 5 metrów, czyli mamy długość i wagonów, i lokomotywy. I zaczynamy, że w czasie pierwszych 20 sekund, to będzie pierwsze badanie czasu, czyli na 20 sekund, pociąg przebył drogę tutaj. Widzicie? Czyli według nas będzie to 10 metrów, bo każdy wagon przyjęliśmy, że to 5 metrów na 5, dodać 5 to 10 metrów. Czyli mamy pierwszą badaną długość 10 metrów. Dalej. Następnie mamy po 40 sekundach, czyli będziemy mieć drugi czas 40 sekund. I mamy, że minęło go 6 wagonów. I oczywiście mamy w pamięci, że jeszcze te dwa, które tutaj były, tak? Czyli łącznie mamy 8 wagonów. Tutaj, żeby wam się to nie pomyliło, zapiszemy, że to jest 8. Tak tylko, żeby było wiadomo skąd te 8 razy długość tych wagonów. 40 metrów. Tego oczywiście nie zapisujcie sobie w danych. No i lecimy znowu dalej. I mamy po kolejnych 20 sekundach, czyli już mamy minutę. Czas trzeci to 60 sekund.
I mamy tutaj, że aż 10 wagonów. To jest oczywiście kolejnych 10 wagonów, czyli 10 plus te 8, które przejechały, bo my musimy mieć całą tą trasę. No to robimy 18 razy 5. Tak? A to jest 90 metrów. I zawsze patrzymy sobie na jedynkę z dwójką i na jedynkę z trójką. Tak to porównujemy. A co my tu musimy dowieść? Że po dwa razy dłuższym czasie, tutaj akurat przypadek ten pociąg pokonał czterokrotnie dłuższą drogę, a po trzy razy dłuższym czasie dziewięciokrotnie dłuższą drogę. No to teraz musimy to sprawdzić. Po dwukrotnie dłuższym czasie. Czy on nam pokonał czterokrotnie dłuższą drogę? Tak. I teraz znów porównujemy to. Po trzykrotnie dłuższym czasie mamy, pokonał nam dziewięciokrotnie dłuższą drogę? Tak. Czyli robimy odpowiedź. Pociąg poruszał się ruchem jednostajnie przyspieszonym. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.